Dolina Staroleśna to jedna z największych dolin tatrzańskich położonych na terenie Słowacji w Tatrach Wysokich. Dolina jest długa i może nieco zmęczyć. Można trochę ująć kilometrów podejścia, korzystając z kolejki na Hrebienok. Dolna część doliny pokryta jest lasem, ale górna jej część składa się z wielu tarasów i mniejszych dolin, odsłania wspaniały widok na otoczenie, a w szczególności na piękną Pośrednią Grań. Na górnych piętrach doliny znajduje się aż 27 stałych stawów i kilka okresowych. Znajduje się tu też jedno z najwyżej położonych schronisk w Tatrach, Zbojnícka chata. Samo dotarcie do schroniska jest już całkiem niezłą wyprawą. Polecamy jednak po zimnej kofoli w schronisku wybrać się na krótki spacer jednym ze szlaków. Dość surowy klimat doliny urozmaicony jest pięknymi stawami. My poszliśmy szlakiem w kierunku Czerwonej Ławki. Mieliśmy szczęście i nie tylko zobaczyliśmy kozice, ale też udało nam się je sfotografować. Wyglądają naprawdę wspaniale, skacząc po skalistych stokach jaworowego szczytu. Bardziej ambitni i zaprawieni turyści mogą się udać na Rochatkę lub Czerwoną Ławkę. To jedne z piękniejszych i trudniejszych do zdobycia tatrzańskich przełęczy. Podejście na Czerwoną Ławkę od strony Doliny Pięciu Stawów Spiskich ubezpieczone jest stalową liną, via ferratą o stopniu trudności AB i warto mieć odpowiedni sprzęt.